Wózku, Ulwund. Kolcogrzbiety za... Czego ty chcesz, Ulwund? Żeby ci zapłacić?
Mój kochany sędzio, myślisz, że można mnie kupić? Jeśli chcesz, by zabrzmiał gwizdek, musisz tylko wysłać żołnierzy, by usunęli kolcogrzbiety i podpisać dekret koncesyjny. Zrozum. Nie masz najmniejszego wyboru.
<clears throat> Hej.
Zbawczyni, jesteś w samą porę. Możemy omówić sprawę niezwykłej wagi dla Królestwa Słońca?
Możemy. Później.
Świetnie. W takim razie poczekam.
O, a oto i zbawczyni. Pogromczyni Derwala, rozpruwaczka Helisa.
Możliwe.
Wiele słyszałem o twej urodzie i bohaterstwie, groźna wojowniczko. Ulwund Dzierżyciel, do twych usług. Więc cóż takiego odciągnęło cię od rozkoszy południka, że przybyłaś do tej nędznej mieściny? Talenty zbawczyni na pewno są potrzebne gdzie indziej.
Przyszłam na ambasadę i...
Ambasadę? Na kuźnie. A, większe tryby do większych spraw, więc zapewne zaraz nas opuścisz.
Jak tylko uporam się z problemami wymagającymi mojej wybawicielskiej uwagi.
A, kolcogrzbiety, pewnie. Trzeba je usunąć, żeby ambasada się odbyła. Cóż, no to do roboty. Idź, idź, idź.
Nie tak prędko. To ty zatrzymałeś pracę?
Zgadza się. Jesteśmy robotnikami, nie wojami. Jeśli Kardża nie uprzątną bałaganu i nie zgodzą się na moje warunki, nie będę ryzykować życiem Oseramów.
Uczciwe warunki oznaczają pewnie twoją koncesję.
Jaka moja koncesja? Ona jest dla wszystkich oseramskich robotników w tej krainie, którzy wykonują całą ciężką pracę, podczas gdy Kardża zgarniają profity. Prosimy wyłącznie o należny nam udział w tym dobrobycie, o to, by tę ziemię uprawiał lud dla ludu.
Jasne. A ile z tego przypadnie tobie?
Stosownie do moich skromnych zasług dla tej pracowitej społeczności, rzecz jasna.
Jeśli złomianki są na terenach Kardża, to czy nie oni powinni zarządzać? Kto cię mianował?
Zdrowy rozsądek szczepu Oseramów, rzecz jasna. Wydaje ci się, że Kardża mogliby tym kierować? Ha! Sędzia ledwo zdołał tu przywędrować z samotnego światła bez utraty śrubek.
Czyli nie masz żadnej władzy. Ludzie cię słuchają, bo na nich krzyczysz. Głośno.
Kto ma zwolenników, ten ma władzę. Siedzę w Złomiankach od samego początku. W sensie, jestem praktycznie ich założycielem. Uczciwi mieszkańcy wiedzą, że beze mnie nie byłoby ich sukcesu.
Mówisz, że założyłeś złomianki. Trudno w to uwierzyć.
Powiedziałem przecież praktycznie. Ja sam dostrzegłem ich potencjał, gdy były jeszcze obskurnym obozem w cieniu samotnego światła. Zainwestowałem w kopalnię, przekonałem do tego starych znajomych, no i proszę. Można powiedzieć, że złomianki zawdzięczają mi wszystko.
O, czyli nie stoisz i nie czekasz, by zarobić na cudzej pracy.
Ależ skąd? Oczywiście czerpię pewne zyski z mojej inwestycji tu i tam, ale mój priorytet przez cały czas to nieustanna dbałość o dobrobyt uczciwych oseramskich robotników.
Nie masz zbyt wysokiego mniemania o sędzim.
Cóż, nie będę udawał sympatii wobec jakiegoś gryzi zwoja w fikuśnej szacie, gdy moi robotnicy są prześladowani, zastraszani albo wykorzystywani.
Jakże szlachetnie.
Szlachetnie, ha? Narodziłem się z młotem w dłoni, o tak. Nikt się ze mną nie cackał, ani nie podawał mi nic na srebrnej tacy. Wszystko, do czego doszedłem, zawdzięczam sobie.
A gdzie masz ten swój młotek?
Eee, brzemię przywódcy jest ciężkie, musiałem go odłożyć. Kardża nic nie ryzykują, tylko domagają się, by ci dobrzy Oseramowie narażali swoje życie. Ktoś musiał wkroczyć i powiedzieć dość.
Gdzie jest gwizdek?
W samym środku miasteczka, ale wobec zagrożenia nie mam zamiaru narażać niewinnych Oseramów.
Zajmę się kolcogrzbietami, a potem rozruszamy tę dolinę.
Skoro tak musi być, a tymczasem nadal będę dbać o bezpieczeństwo tych dobrych ludzi.
Po prostu bądź gotowy zagwizdać. Widzę, czego chciał sędzia Kardża. Zdaje się, że bywa w tawernie.
Zbawczyni, podejdź!
Ulvund nie odróżnił.
Zbawczyni, wielkie dzięki za rozmowę. No i współczuję, że musiałaś znosić wodolejstwo Ulvunda.
A, bywało gorzej. Wygląda na to, że ma zamiar cię wystawić.
Sam pomysł, że Kardża celowo wpuścili kolcogrzbiety do beznadziei, to, to kompletny absurd. Ale im dłużej i głośniej to powtarza, tym więcej wsparcia zyskuje dla cholernej koncesji.
Jak kolcogrzbiety dotarły do beznadziei?
W sumie to nie wiadomo. Na początku myśleliśmy, że są na zachód od kamieniołomu. Lecz o ile nie mają skrzydeł, to nie mam zielonego pojęcia, jak przedostały się przez góry.
Nie ma innej drogi.
Kojarzę jedynie te przez samotne światło. Słuchaj, jeśli odkryjesz, jak było naprawdę, otrzymasz ode mnie sowitą nagrodę, zbawczyni.
Pomóż mi uciszyć Ulvunda.
A ty jak się tutaj znalazłeś?
Nie uwierzysz, ale sam o to poprosiłem. Nadzorowanie całej doliny w imieniu Króla Słońce? To był zaszczyt. Jest zaszczyt, w sensie.
Ale twoja praca byłaby pewnie o wiele prostsza bez takich osób jak Ulvund.
Ulvund nigdzie się nie wybiera. Jest tu nawet dłużej niż ja. Uważa się za kogoś w rodzaju założyciela złomianek. Jakoś się z tym typem ugadam. Muszę.
Co to za koncesja, której tak bardzo chce Ulvund?
Chcę, by Królestwo Słońca wydzieliło kawałki beznadziei na dzierżawy dla Oseramów. Ale tylko te, które mają jakąkolwiek wartość.
Niech zgadnę, ponieważ zamierza na tym jakoś zyskać?
Zgadza się. Beznadzieja pod władzą Oseramów oznacza więcej inwestycji dla ich licznych projektów.
Nie jest w stanie zdobyć ich bez tej koncesji?
Nie. Dopóki Królestwo Słońca może cofnąć ten przywilej. Dlatego właśnie tak bardzo zależy mu na koncesji. I dlatego obwinianie Kardża za Kolcogrzbiety, jakkolwiek absurdalne, działa na jego korzyść.
Kolcogrzbiety najpierw widziano na zachód od kamieniołomu.
Tak mówił jeden przerażony robotnik, że niby najpierw ziemia zadrżała, a potem całe stado maszyn zbiegło ze zbocza. Zwinął manatki i biegł, aż tutaj dotarł.
Więc tam zacznę szukać.
Jeśli poznasz prawdę, może Ulvund przestanie obwiniać Kardża za każdy kłopot na tym świecie i może później skupi się na procesie odbudowy samotnego światła.
O, o, to chyba jakiś kamieniołom.
Hej, działka, odejdź, to zbyt niebezpieczne!
Muszę rozejrzeć się za kotłem, by nauczyć się to dominować.
Javad mówił, że kolcogrzbiety widziano na zachód od kamieniołomu. Muszę sprawdzić, czy jest coś w głębi doliny. Spokojnie.
Dalej, no dalej!
No, kamieniołom bezpieczny.
Nie wiem, co tu robi Nora, ale jesteśmy twoimi dłużnikami. Chcieliśmy wytrzymać do przybycia straży, ale Kolcogrzbiet nas zaatakował. I wtedy zrobiło się kompletne zamieszanie.
Czy wszyscy cali?
Wielu dobrych ludzi zginęło, ale bez ciebie cały kamieniołom by przepadł.
Ważne, że już po wszystkim.
Odgłosy pracy powinny ci dzwonić w uszach. Ale nie było gwizdka ze złomianek, więc zostaliśmy tu sami z tym bajzlem.
Naprawdę potrzebujecie tego gwizdka?
Ja i moi ludzie to tylko małe trybiki. Bez sygnału Ulvunda młotkiem nie kiwniemy. Jak będziemy pracować wbrew niemu, wywali nas. A moi dość już przeszli.
Ulvund posiada aż taką władzę?
Gość ma tyle forsy i kontaktów, by zgasić nasze ognie na dobre. W sumie większą szansę mielibyśmy z kolcogrzbietami.
A nad czym tutaj pracujecie?
Robimy tutaj dla kaprysu Ulvunda, kopiąc kamień dla samotnego światła. Ale kolcogrzbiety i zakaz pracy przeszkodziły. Jeszcze w beznadziei nie widzieliśmy takiego cholerstwa. Skąd te paskudy wylazły? Na kuźnie!
Nie wiem, ale się dowiem. Muszę już iść. Trzymajcie się.
Dzięki tobie, dziołcha, to akurat jest dziś możliwe.
Wygląda, jakby zginął na miejscu. Może rozpędzony spadł z urwiska? Lepiej pójdę tym szlakiem.
Mogę to później wyjąć ze schowka. Stara kopalnia. Połamane drzewa. Jakby całe stado tędy przegalopowało. Stąd przyszły kolcogrzbiety? Ale jak? Chyba że jaskinia prowadzi poza beznadzieję. Dobra, tyle mięsa zadowoli mojego ducha. Dobrze, sprawdźmy, dokąd prowadzi. Zniszczone tory starej kolejki. Chyba niedawno. A tędy raczej nie przejdę. Kolcogrzbiety. A więc przeszły tędy. Te musiały zostać uwięzione. Zanim się rozejrzę, muszę się ich pozbyć. Dobra. Lepiej sprawdzić, skąd wydobywa się ten dym.
Mnóstwo dymu. Te tunele ciągną się naprawdę daleko. Nie przejdę. Kolcogrzbiety musiały zawalić także te tory. Dość płomienia, żeby wysadzić całą górę. Na jednej z beczek jest jakaś wiadomość. Zaadresowana do Ulvunda. Wygląda na to, że ta kopalnia miała zostać zamknięta. Ulvund zrobił się chciwy. Drążył dalej i dalej w głąb góry. Javad musi się o tym dowiedzieć.
Zbawczyni, jakie wieści przynosisz?
Tropy kolcogrzbietów przy kamieniołomie. Wygląda na to, że wybiegły z kopalni z drugiej strony doliny.
Z kopalni? A skąd stado kolcogrzbietów się tam wzięło?
Nie jestem pewna, ale Ulvund kazał wysadzać skały, żeby dostać się do tuneli poniżej.
Na litość świtu mówiłem mu, że to nie warte ryzyka. Te tunele ciągną się całymi milami, nawet poza beznadzieję. Nie myślisz chyba?
Wybuchy Ulvunda otworzyły przejście z drugiej strony?
Możliwe. Tak, to możliwe. Jeśli to prawda, musimy to tylko potwierdzić. Śledztwo tak dokładne, tak rzetelne, wspierane przez samą zbawczynię.
Dobrze, to będę szukać. A ty jak się tutaj znalazłeś?
Nie uwierzysz, ale sam o to poprosiłem. Nadzorowanie to był.
Ale twoja wiele prostsza.
Ulvund jest tu nawet jakoś muszę.
Jak obwinianie Kardża za kolcogrzbiety pomoże mu dostać koncesję?
Rozejrzyj się. To niby Królestwo Słońca, ale w Złomiankach masz tylko rdzę, pył i cienkie piwo. Sugerowanie, że Kardża wpuścili kolcogrzbiety, żeby zmusić do posłuszeństwa oseramskich robotników? Cóż, powiedzmy, że wszyscy tutaj pamiętają okrucieństwa szalonego Króla Słońce. A skoro kolcogrzbiety uniemożliwiają pracę w dolinie, Ulvund ma mnóstwo czasu, by rozdrapywać ciągle świeże rany.
W dodatku, jeśli Oseramowie odmówią pracy bez tej koncesji, nie będziesz miał wyjścia.
Zgadza się. Odbudowa samotnego światła musi postępować.
Muszę iść.
Oczywiście.
Jeśli mam ustalić, skąd wzięły się kolcogrzbiety, muszę ruszyć na zachód. Kolejny powód, by doprowadzić do ambasady.